Siema, tutaj Mr. Grzesiu i dzisiaj wam pokażę, jak zrobić fajną fontannę w Minecrafcie. Więc zrobimy coś takiego 5 na 5. 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3, 4, 5. No i to robimy o, tak. Miało jakby to powiedzieć sens? Sens, tak, sens. O, fuck, muszę to rozwalić. Albo nie, po co ja to rozwalałem? Przecież ja mogę sobie tak zrobimy. O. Tak, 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 ja sobie wysoką zrobię. I to trzeba porozwalać to. Ja sobie to rozwalę, tylko pamiętajcie to o rozwaleniu tego, bo to jest takie ważniejsze, to jakiego to wygląda. To jak to jest, nie jest rozwalone. No i tak to wygląda. I jeszcze wam pokażę, jak zrobić takie coś. To tak, idziemy do mojego domku. Piękne jest, prawda? Fajnie to wygląda. Dobra, to więc wchodzimy. Potrzebne będzie nam 4 obsydiany będą nam potrzebne. Tak, kładziemy 2 diamenty i książka i coś takiego nam wychodzi. Bierzemy tak. Ja sobie, nie wiem, <laughs> ja sobie tutaj sobie tego nastawiam, no i tutaj dajemy na przykład, o, dam sobie to. I widzicie, no i tak to jest. No i tyle, co mogę powiedzieć. Dobra. No i zdecydowałem się chyba, że mówiłem, że nie będę już kręcił. Chyba, nie, znaczy nie będę kręcił let's playów z tego, co się skapłem. No i co mogę powiedzieć? No i chyba nic. No. Mr. Grzesiu. Dobra, to będzie tyle z mojej strony. I tak, tyle mojej strony. Na razie.